Wielki test shapeshifterów. Dzisiaj z mojego nudnego i zwykłego składu zrobimy skład pełny prawdziwych gwiazd. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście zostawcie mi subika i lajka, a my już przechodzimy do układania tej drużyny. Na prawym skrzydle zamiast Pedykiozy potężny Przemek Frankowski. Na lewym skrzydle Lynx. Atak oprócz Mbappé zajmuje również Vitinha. Środek pomocy to Upamecano oraz Wania, Milinkovic, Savic. I środkowa obrona to Buffon oraz Giroud. Tak ta drużyna się prezentuje. Jest tutaj aż siedem shapeshifterów. Mógłbym oczywiście na siłę jeszcze tutaj wcisnąć Sokratesa, który jest tak naprawdę ikoną shapeshifter, ale nie będziemy tutaj nic już mieszać, bo nie jest on na pozycji, która by mi pasowała. A teraz możemy sobie rozegrać meczyk właśnie z tymi kartami. Po tym meczu zobaczycie dużo paczek, które sobie otwierałem i trafiałem fajne karty też. I mamy przeciwnika, Firenze As, herbem Legii Warszawa, wiadomo, że to jest Polak, ale zwykły Varane, znaczy nie zwykły, wiadomo, ten trochę ulepszony, ale nie ten najlepszy Varane. Stroje się niestety wybrały takie trochę podobne. Uwaga! Co tu się stało?
Okay.
Okej. Oj, Vitinha i pierwsza próba!
No.
Niestety nie trafia, ale jeszcze jest Lynx. Podanie do środka, strata. Upamecano, to było groźne. No i czerwona kartka. Groźnie, Kol skrzydłem. Podanie do środka i jeden do zera. Koniec pierwszej połowy, na razie jeden do zera dla przeciwnika. Przez tą czerwoną kartkę, myślę, nie potrafimy się przebić do przodu. No i teraz jedna z lepszych szans. Mbappé! Mbappé! I nie trafia. Dlaczego prosto w środek? Ajajaj, szkoda. Oj, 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 co tu było? To jest bez spalonego? No, no nie spodziewałem się takiego podania. No ja za, zapauzowałem. Ja zrobiłem pauzę, ponieważ chcę dokonać jakichś zmian tutaj. Ten Vitinha na razie mnie nie zadowala za bardzo. Ale postawimy go troszkę niżej. Kwarę damy. Teraz wystawienie niestety wywaliło mi przez chwilę grę i stało się jak się stało, kolejna bramka i już my w tym meczu raczej przegraliśmy. I Vinicius, mamy honorową. Bardzo ładna wrzutka, no i Vini też wykończenie klasy światowej. Jeszcze Mbappe. Mbappe, Vinicius, gol, trzy dwa. No i niestety zrobiliśmy sobie chyba niepotrzebną nadzieję tymi dwoma bramkami, bo przeciwnik już gra na czas.
Ale jeszcze Vinicius.
Otóż nie.
Ale nie podał. Szansa. Co tu się dzieje? Co zrobił Vinicius w tej chwili? Dlaczego? Co było? Szkoda, bo Vinicius miał piłkę meczową tak naprawdę, ale zepsuł nam w tej chwili. Jeszcze tym bezsensownym powrotem przegrywamy. Była tutaj szansa w końcówce, no ale Vini trochę strzelił dwie bramki, ale ostatecznie i tak zepsuł. Ulepszone nagrody za Division Rivals. Mamy czwartek po południu i odbierzemy sobie właśnie te nagrody. Nie jest to jakaś mega mocna liga, bo tylko piąta, powoli się wspinam, ale idzie to wolno. Mógłbym wziąć coinsy, bo w sumie siedemnaście i pół tysiąca by się przydało, ale my weźmiemy sobie tutaj jakikolwiek z środka, chyba niewymienne. Niewymienne są najlepsze. Wiadomo, już powoli myślę, że w następ-, następnym tygodniu będę w stanie awansować do czwartej ligi, to tam już będą lepsze. Rozbudowa T O T S lub historię T O T S, ale przed tym mała paczka piłkarzy Elektrum. Otwieramy sobie ją i tutaj mamy ekrany, więc całkiem okej. Czy będzie coś ciekawego? No niestety nie. Ale my przechodzimy właśnie do tej paczki z T O T S-em, na którą przecież tak czekamy. Tutaj może być naprawdę fajna karta, taka jak Ronaldo, taka jak Neymar, taka jak Mbappé. Ale może być też totalna tragedia, totalna i jest to bramkarz Włoch, dziewięćdziesiąt overalla, generalnie średnio. Poder się przyda, taka karta na pewno. Jest ona wymienna, ale nie jest ona tak dużo warta, więc zostawiam po prostu w klubie. Mamy bardzo fajne paczki, dwie. Pierwsza dwóch osiemdziesiąt trzy plus i mamy tylko ekrany, które były gwarantowane. Niestety to jest Pellegrini osiemdziesiąt cztery, czyli w tej paczce nic nie będzie ciekawego. Ale mamy też drugą paczkę, fajną, trzech piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. Tutaj na walkout liczę definitywnie, mamy walkout, co może być też dobre, bo może być tutaj shapeshifter w środku. Nie ma, niestety. Mamy tutaj dwie paczki, dwóch piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Otwieramy pierwszą z nich. Mamy na pewno ekrany, to musi być, to jest gwarantowane. L P to jest niestety tylko Leroy Sané najpewniej. osiemdziesiąt cztery. Druga karta overall osiemdziesiąt trzy ma i druga taka sama paczuszka. Nie sądzę, że tutaj będzie coś ciekawego, bo nie jest to jakaś mega duża gwarancja. Portugalia, S P jest to niestety Ruben Neves, który ma przejść do Arabii Saudyjskiej też w młodym wieku. Nie wiadomo dlaczego, mam też jeden duplikat, właśnie jest nim on.
Ten drugi mecz nagrywam troszkę później, więc w międzyczasie udało mi się trafić takiego Mario Götze, który ma naprawdę fajne statystyki. I żeby nie grać tym Linksem, który w sumie gra mi się bardzo słabo, rzucimy sobie tutaj Götze, Frankowskiego przerzucimy na drugą stronę, no i po prostu zmienimy mu pozycję. Liverpool City to nasz przeciwnik, ma herb Olympique Lyon, a jego skład jest bardzo słaby. Co to jest? To są jakby co kwalifikacje do FUT Champions, żeby nie było, że gram w jakiejś dziesiątej lidze w Division Rivals. No a trafia się taki składzik, no. Po prostu takie rzeczy się zdarzają, bo tutaj też grają słabsi gracze. Dużo osób też teraz rozpoczyna jakieś letnie R T G, więc on może być naprawdę dobry. Tylko po prostu zaczął od nowa sobie. No jest na to szansa. Tego się boję trochę. I tutaj mamy faul. Vitinha faulowany dokładnie. I mamy rzut wolny z fajnej dosyć pozycji. No my strzelamy, mamy naprawdę dobrą pozycję. Uwaga, Gigi Buffoni, to jest bramka, jeden do zera. On się odsunął tym murem, nie wiadomo dlaczego. No piękny gol z rzutu wolnego Gigi Buffona. Idealnie przycelowałem tutaj, no. No i nie było to do obrony. Nie wiem dlaczego odsunął się tym murem. No i Mbappe już teraz pewnie dwa do zera. Była i szansa przeciwnika, ale Suarez tutaj nie wykorzystuje okazji sam na sam i teraz Götze będzie biegnął skrzydłem, ale nie dał rady. Chociaż jeszcze ma powtórkę. Vitinha, Frankowski, trzy do zera. Ale tutaj była akcja, niesamowite jak tu nie ma bramki, nie wiem dlaczego w ogóle, co tu się wydarzyło. Pech totalny w sumie. Naprawdę dziwna sytuacja. I Frankowski, ale strzał z takiej pozycji, no ciekawej, żeby tutaj strzelić, to naprawdę nie było takie proste. cztery zero. No i mamy rzut karny, taki przypadkowy trochę, a nie, jednak rzut wolny, myślałem, że rzut karny, byłem pewny. On znowu daje mega dużo miejsca, no to my sobie to wykorzystamy, Buffon to raczej na pewno nie wejdzie. Ale próbujemy, on się przesuwa tym murem z powrotem teraz, no za lekko. No i tutaj jest za to rzut karny. Faulowany Mbappé. No to damy szansę Van der Sarowi strzelić bramkę. A jednak nie. Szansa była, co to była za obrona Ter Stegena?
No i mamy kolejny rzut karny. Tym razem już go nie zmarnuję, po prostu strzelę na pięć do zera, jest szansa, że przeciwnik wyjdzie, będzie strzelał Buffon. Gianluigi Buffon, lewo na maksa i gol, pięć do zera. I banie, to jest bramka sześć do zera, jaka przewrotka. Na to liczyłem, że w końcu mu się uda i tak, udało się. No i udało się strzelić bramkę powershotem, to Upamecano zdobywa, no to Ter Stegen zaskoczony siedem zero. No i jedna z groźniejszych kontr Lukaku, ale po raz kolejny broni Van der Sar, chociaż jeszcze dobitka? Nie. No i koniec spotkania, wygrywam siedem do zera. Ja wam dziękuję za oglądanie, do następnego i cześć. Oczywiście być może jeszcze tutaj otworzę kilka paczek, ale tego nie wiem. Mamy paczkę dwóch piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. Tego może coś ciekawego dropnąć, liczymy na walkout, ostatnio mam do tego pecha. Ekrany na pewno, czy to jest Milinkowicz-Savic? Nie, to jest Tadic, czyli dwie osiemdziesiątki i czwórki. No, słaba paczka.